Hej, cześć, witam. Witam przy mojej szklaneczce. Oczywiście to jest woda jak coś, także spokojnie. Fajnie, że mogę Cię u siebie gościć. Także porozmawiamy sobie troszkę. No, dzisiaj to z takim tematem, hmm, jakby to powiedzieć, filmowym. Nie wiem, czy kiedyś się zastanawialiście. Ja parę tygodni temu oglądałem mm, po wielu latach, kiedyś był bardzo taki popularny film, e, Maska. Może kojarzycie. Tam był ten Jimmy Carrey, nakładał maskę i tam ten zielony koleś sobie świrował. Ogólnie bardzo fajny film. E, I co ciekawe, spodziewałem się, że wiecie, to jest bardzo stary film, że będzie jakaś tak słabo się oglądało. On jest, już nie pamiętam. Czekaj, zaraz wam powiem. Tylko zerknę. dziewięćdziesiąty któryś chyba, dziewięćdziesiąty... Nie chcę wymyślać, poczekaj, zaraz sprawdzę. Eee, maska... dziewięćdziesiąty czwarty, tak? Eee, I on, no, jakby fajnie się zestarzał. W sensie, nie wiem, powiedzcie mi, jak to jest, że niektóre filmy się tak fajnie starzeją, mimo że są takie stare. Tam, no ten film jak się ogląda, ja czuję, no wiadomo, że te efekty nie są jakieś super, ale jakbym oglądał film, nie wiem, no jakby był mm, ten film młodszy o, nie wiem, piętnaście lat, jakby to była produkcja z roku po dwa tysiące, tak, tam nie wiem, dwa tysiące dziesięć, eee, także no naprawdę i jakby jak to jest, że niektóre filmy takie stare super się starzeją, eee, i nie wiem, taki Władca Pierścieni to też jest taki starszy już film, a, a dalej siedzi fajnie, tak? Mm. Na niektóre, na przykład z, z całym szacunkiem, tak? No bardzo lubię tą serię, oglądam co roku e, Harry Potter, ale ostatnio zacząłem oglądać tą pierwszą część, no i ona już się tak starzeje, w sensie już tak widać, że mm, szczególnie właśnie pierwsza i druga część to są takie produkcje, one nie są jakieś super stare. dwa tysiące pierwszy chyba jest Harry Potter, tam jedynka, zaraz zobaczę. Harry Potter, który to jest rok? Hmm.
Wiadomo, że no dwa tysiące pierwszy, później tam wychodziło co roku, co dwa, no i Kamień Filozoficzny to jedynka, Komnata tam, kurczę, nie chcę obsady, poczekaj, poczekajcie, i Komnata Tajemnic na przykład dwa tysiące dwa, no to co roku, nie, wychodziło mniej więcej co roku, co, no tak by się czekało, tam może któraś tam część miała przeskok dwa lata, no ale od trzeciej już tak jeszcze, trzecia w górę jeszcze tak spoko wyglądało, wiadomo, że to, ale generalnie no ten film się starzeje jakby dużo, dużo szybciej niż na przykład taka Maska. E, czy bardzo fajny film e, Sok z Żuka, może kojarzysz. E, mm, to też jest bardzo stary film. Oprócz tego, że no, efekty specjalne są trochę tandetne, to jakby cała koncepcja, cały film jest fajnie nagrany i fajnie się to wszystko starzeje. Więc no, no nie wiem, o co chodzi. Czy to, czy to nie wiem, kwestia budżetu, jakości nagrań, nie wiem, jakoś lepiej w tamtych czasach były lepsze nagrania, gorsze nagrania. Może, może jest jakaś osoba, która się zna na tym i wytłumaczy mi to w komentarzu, bo chciałbym to zrozumieć, dlaczego tak się dzieje. E, no niektóre filmy na przykład już po tam dziesięciu latach, tak, wyglądają, jakby były kręcone trzydzieści lat temu, a właśnie takie filmy z lat dziewięćdziesiątych niektóre wyglądają przynajmniej jakby, nie wiem, po dwutysięcznym były robione, no a są mega, mega stare, tak, to, to ten, ten, ta maska mi się tak najbardziej chyba w oczy rzuciła. Eee, czy jeszcze jakiś film jest? Teraz sobie nie przypomnę raczej. No dobra, nieważne, dosyć o tych filmach. Też e, fajna sprawa. Ostatnio właśnie e, robiliśmy przed sezonem ogóreczki kiszone i wyszły fajne. Jakby nigdy nie robiłem, robiliśmy pierwszy raz. Można się poczęstować, jak coś to stoją. Mm. Każdy słoik jest troszkę inny. Też, wiecie, robiliśmy wszystko na oko, nie? Tutaj wrzuciliśmy jeden ząbek czosnku, do kolejnego mogły pójść dwa. Też te, te ząbki się wielkością różniły, no ale jakby każdy, każdy słoik wyszedł troszkę inny. E, ale ogólnie, no pff, jak masz, e, nie wiem, jak masz zmywarkę, żeby sobie szybko wyparzyć e, słoiki, no to to jest, no i ogórki oczywiście, no my dostaliśmy, dostaliśmy, no zebraliśmy e, powiedzmy za darmo z pola od rodziców, tak, no jak miał kupować tyle ogórków, to wyszło chyba ze trzydzieści słoików, no to, to tak nie bardzo, no ale jak były, to się zrobiło e, i są spoko. Mm, także E, nie spodziewałem się, że to tak łatwo można zrobić, w sensie <clears throat> tak szybko to poszło w dwie osoby. E, I no też jestem trochę z tego, nie wiem, dumny, powiedzmy, mm, że jak przyjdziesz do mnie, to mogę cię poczęstować takim słoiczkiem ogórków. E, bardzo dobrze wchodzą do obiadu, e, tak właśnie, żeby sobie coś przegryźć e, przy, przy posiedzeniu, przy szklaneczce, także polecam. No. A może ty masz jakiś temat? To możesz zostawić go w komentarzu, to z chęcią na ten temat e, porozmawiam tutaj przy szklaneczce. E, oczywiście, jeżeli ten koncept takiego e, siedzonego vloga odpowiada Ci, zostaw e, subskrypcję, daj łapkę w górę. E, oczywiście komentarz mile widziany, szczególnie z tematami na, na, na rozmowy. No i co? Dzięki, że ze mną posiedziałeś. Do zobaczenia, trzymaj się, cześć.